W Pacanowie kozy kują, więc koziołek mądra głowa błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Tak rozpoczyna się każda opowieść Kornela Makuszyńskiego. Jego przedwojenne dzieło zostało zekranizowane oraz kilkukrotnie wystawiane na deskach dziecięcych teatrów. Zazwyczaj takie spektakle zapowiadane były barwnymi afiszami. Jednak dzieło Tadeusza Grabowskiego ma zupełnie odmienny, mroczny klimat. Plakat zdominowany jest przez głównego bohatera, który wyłania się z niebieskiej koperty o regularnym kształcie. Postać koziołka opracowana jest bardziej szkicowo, ma nieregularne krawędzie, a różowy tułów wyłaniający się z wnętrza koperty przysłonięty jest czarnymi i białymi smugami. Dominującym elementem jest wielka głowa w trójkątnym kształcie, która kontrastowo wyłania się z tła. Takie elementy jak rogi, broda czy uszy zaznaczone są tylko sygnalizacyjnie. Wokół postaci mamy kwiatki, które przypominają dziecięce stempelki. Po dłuższej chwili wpatrywania się w plakat możemy dostrzec, że bardzo wyraźnie autor opracował oko postaci. To zwrócony ku widzowi wzrok, przenikliwy i tajemniczy, wprowadza ten niepokój do plakatu. Oprócz grafiki na plakacie mamy także napisy, które są tylko uzupełnieniem tego dzieła. Stanowią informację o tym, gdzie i kiedy odbywał się dany spektakl. Syntetyzm tego plakatu to jedna z cech charakterystycznych dla dzieł należących do Polskiej Szkoły Plakatu. Jego twórca Tadeusz Grabowski był jednym z jej przedstawicieli. Absolwent krakowskiego Wydziału Grafiki w Katowicach, przez wiele lat pełnił także funkcję wykładowcy na tej uczelni. To dzięki niemu także od 1965 roku w Katowicach organizowane jest Biennale Plakatu Polskiego. W Muzeum Śląskim mamy ponad 100 jego plakatów.